No dobra, macie tutaj gaz, macie tutaj ten gaz francuski dość słynny. No jak wspominałem, jak, jak, jak na Francuza jest stosunkowo silny. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie inhalował, czy przy, przy, przy czterech pięciu stopniach, bo tam były na ten temat różne legendy. No dobra, czas start, patrzcie się, co się dzieje. Jest raczej dość wydajny i pryska dość ładnie, ognia. No i koniec. Ten trochę przyinhaluje. Nagrywasz jeszcze?
Tak, tak, tak.
Nie, dzisiaj jest jednak stanowczo za zimno, nie ma, nie ma efektu inhalacyjnego. In, inhalacja to tak piętnaście dwadzieścia stopni, wtedy, wtedy, wtedy daje się bardziej we znaki. Dzisiaj, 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 dzisiaj bez szaleń. No ja jestem na tyle odporny, że mogę wyprowadzać po, po, po konę sabrę, mogę wyprowadzać z pomieszczenia, natomiast strachu inhalacji nie ma.
Nie, czy nie czujesz? Ja czuję w gardle.
A, kolega czuje, no kolega jest, kolega jest nieodporny.
Delikatnie mam podrażnione. A znaczy nie, tak y, przegryzło.
Aha. Nie no, akurat ja muszę dostać centralnie w oczy, mnie to, mnie to nie rusza, więc między innymi dlatego mogę oceniać siłę gazów, a kiedyś, kiedyś testowałem i przyjmując na twarz.
Także spokojnie.
No dobra, to, to, to by było na tyle, wnioski opiszemy na forum. Dzięki.